Cześć, witajcie moi drodzy, witam Was z naszego burzowozu. Pogoda jest bardzo ładna, jak widzicie za moimi plecami, ale tu albo tu gdzieś tam słońce świeci całkowicie, mamy praktycznie bezchmurne niebo, troszeczkę chmur, trochę silniejszego wiatru, jak to w Polsce północno-wschodniej, niższe temperatury oczywiście w nocy, bo w nocy mogą być przymrozki, ale ja nie o tym. Pracujemy cały czas tutaj nad modernizacją kilku rzeczy w naszym aucie. Ostatnie wyjazdy, które trwały prawie tydzień, spowodowały, że kilka rzeczy trzeba zmienić, kilka rzeczy trzeba, między innymi ustawienia kamer, ustawienia łączników do kolejnych kamer, no i oczywiście taki sprzęt sobie testowałem, bo mieliśmy problem z radiem. Radio udało się w końcu naprawić. Po prostu starą antenę, która jest na dachu, ale zanim to nastąpiło, to oczywiście musiałem kupić jakieś turbo bieda antenę, dzięki której mogłem sprawdzić, że taki system w sumie teoretycznie nie działa, ale działa. No ale ostatecznie urwałem po prostu kabel i kabel wykorzystałem w aucie, bo nie chciało mi się lutować. No to na złączki Wago zrobiłem, też jest spoko. Natomiast cóż, jakby ktoś pytał, takie antenki są, one tam są po 20-25 zł albo po 15 można kupić. Jeżeli macie zupełnie turbo bieda połączenie z anteną u siebie w aucie, to znaczy na przykład gdzieś w podsufitce wywaliło wam zupełnie antenę, wywaliło wam kabel i nie chcecie w tej podsufitce ryć, no to to działa. W sensie jest, zbiera, tak? Ale jeżeli macie tylko delikatnie pogorszony sygnał i chcecie tym złapać lepszy zasięg, no to może być kłopot. U nas było tak, że z racji problemów z połączeniem zupełnie to nie działało, więc podłączenie takiej anteny przyniosło skutek, ale w sumie stwierdziłem, że przeryję całą podsufitkę i sobie zrobię tą antenę. No i zrobiłem, więc to działa. Taki protip dla tych, którzy chcą pytać, czy to może zadziałać. No może w niektórych sytuacjach nam pomoże. No to jest kanał o pogodzie, ale tutaj taki smaczek o antenach z racji tego, że my jeździmy tym autem na burzę, więc raz na jakiś czas pewnie jakieś będą informacje na ten temat. No i jak to Motobieda mówił, Passat na 30% to i Maryjka musi być.